Marek Grechuta był jednym z największych gwiazd krajowej piosenki. Artysta zmarł w dwa tysiące szóstym roku, a jego odejście było wielkim ciosem zarówno dla bliskich, jak i fanów i całego świata artystycznego w Polsce. Niewielu wielbicieli wie jednak, że wokalista i poeta przez lata zmagał się z okropną chorobą, a trudne doświadczenia tylko pogłębiły jego problemy ze zdrowiem. Marek Grechuta odszedł dziewiątego października dwa tysiące szóstego, a jego przedwczesna śmierć pogrążyła wielu Polaków w żałobie. Fani nie mogli uwierzyć w smutne informacje. Nie wszyscy wiedzieli, że artysta od lat zmagał się z okropną chorobą. Osobista tragedia piosenkarza tylko pogłębiła jego problemy. Uwielbiany piosenkarz poeta, a także zdolny malarz i architekt odszedł dziewiątego października dwa tysiące szóstego roku i został pochowany w Alei Zasłużonych na Cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Pogrzeb Marka Grechuty przyciągnął prawdziwe tłumy, a wśród zgromadzonych pojawiło się również wiele sławnych nazwisk. Piosenkarza żegnali nie tylko bliscy i fani, ale również między innymi artyści związani z Piwnicą pod Baranami. Nie wszyscy wiedzą, że Marek Grechuta zmagał się niemal całe życie z poważną chorobą. Artysta cierpiał na zaburzenia psychiczne, które uniemożliwiały mu normalne funkcjonowanie. Pierwszy atak choroby afektywnej dwubiegunowej wywołało u piosenkarza rozstanie ze szkolną ukochaną, Haliną. Później ataki wielokrotnie się powtarzały, a nagłe napady depresji niejednokrotnie na długi czas wyłączały artystę z życia publicznego. Grechuta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku poznał swoją żonę, Danutę. Para doczekała się również syna, Łukasza.
To dzięki ukochanej, która wspierała artystę w najtrudniejszych momentach, Grechuta był w stanie poradzić sobie z rzeczywistością. Choć często bujał w chmurach i nie był dla niej pomocą w domowym życiu, Danuta zawsze dbała o męża. Niestety, wraz z wiekiem choroba postępowała. Artysta przyjmował coraz silniejsze leki, które miały wpływ na pojawienie się problemów z koncentracją i koordynacją ruchów. Coraz mniej występował, bo koncerty przed dużą publicznością tylko pogarszały jego lęki. Z tego powodu zaczęto spekulować, że wokalista nadużywa alkoholu. Te oskarżenia bardzo go bolały.